Gangstalking. Odpowiedzi, których szukałeś. Oglądasz to nagranie, ponieważ doświadczyłeś prześladowań, nękania, uprzykrzania życia ze strony grupy ludzi. To nie jest żaden przypadek. Mają motyw. Wynika to z ich zazdrości, wynika to z ich zawiści. Masz coś takiego, czego oni nie mają. Masz coś takiego, co chcieliby mieć. Masz coś takiego, co chcieliby ci zabrać lub zniszczyć. Możesz myśleć, że nie masz niczego takiego. Możesz myśleć, że nie mają ci czego zazdrościć, ale to może być wszystko. To może być coś, z czego nie zdajesz sobie sprawy. Może to być twoja inteligencja. Mogą to być rzeczy, o których nie chcą, byś się dowiedział. Może to być twoja radość, szczęście, uśmiech, zadowolenie z życia, z drobnych rzeczy. Dlatego nie mogą cię znieść. Przypominasz im o czymś, czego nie mają.